Decyzję o wsparciu finansowym budowy hali przy ulicy Szafera wydał Departament Infrastruktury Sportowej Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Otrzymaliśmy pismo z Ministerstwa Sportu i Turystyki, z którego można przeczytać, że otrzymamy pulę 15 milionów złotych na dofinansowanie budowy hali widowiskowo-sportowej, która powstaje przy ulicy Szafera w Szczecinie.
Miasto ma otrzymać w sumie 15 milionów złotych wypłacone w dwóch transzach. 10 milionów otrzymać ma jeszcze w tym roku. Biorąc pod uwagę koszt całej inwestycji, jest to jedynie kropla w morzu potrzeb, jednak magistrat cieszy się z dofinansowania.
Każde pieniądze, które otrzymujemy jako dofinansowanie zewnętrzne, są niewątpliwie bardzo cenne. Koszt całej inwestycji to około 140 milionów złotych.
O tym, że Mistrzostwa Europy nie odbędą się jednak w Szczecinie, już wiemy, choć został po tamtych obietnicach niesmak, to tym razem miasto jest przekonane, że inwestycja zakończy się planowo.
Bierzemy na bieżąco udział w posiedzeniach Rady Budowy, nadzorujemy inwestycje i jak na razie termin zakończenia hali to grudzień 2013 roku.
Wszystkim został niesmak po niespełnionej obietnicy organizacji mistrzostw w Szczecinie. Jednak może tym razem wykonawca zdąży na czas, a wtedy Szczecin będzie miał prawdziwy obiekt widowiskowo-sportowy, którym będzie mogło się pochwalić.